No, siema, siema, tutaj Twardy P L, znany również jako Wader. Dzisiaj ogólnie rozkminiam po cholerę komu Subway. Nie no, ale poważnie. Jaki jest wysiłek w zrobieniu takiej kuźwa kanapki? Zwykłej, prostej kanapki. Rozumiem jeszcze, gdyby ta kanapka kosztowała złotówkę i była dobra. Ale to jest kuźwa tak samo niedobre, jak każda inna kanapka, tylko że jeszcze prawie dychę kosztuje. Kto w ogóle to wymyślił? No bo spójrzcie na to od tej strony. Macie dziesięć złotych, możecie kupić pysznego wielkiego kebaba, który starczy wam na pół dnia. Z jakiej kuźwa racji mielibyście kupić niedobrą kanapkę, którą i tak się kuźwa nie najecie, chyba że piętnaście takich opierdzielicie? Serio, przez ten fast food zaczynam dostrzegać zalety mody na jedzenie bezglutenowe. Bezglutenowcy, jeśli będzie ich coraz więcej i więcej, kiedyś doprowadzą do upadku Subwaya, a ja będę się śmiał. No to tak na zakończenie opowiem wam jeszcze anegdotkę, żeby odcinek nie był za krótki, bo wiecie, hajs musi się zgadzać. Dłuższy odcinek to więcej reklam mogę wstawić, hech. Żartuję, nie jestem w żadnym partnerstwie. Kiedyś, powiedziałbym, że ostatnio, ale nie wiem kiedy to było, może dwa miechy, może dwa lata temu, więc kiedyś, więc kiedyś byłem na jakimś wypizdowiu. Było ze mną dużo osób. Po chwili szwendania się pośrodku wielkiego niczego, przy którym Radom wydaje się metropolią, trafiliśmy na galerię. Ale uwaga, uwaga, nie było tam maka, nie postawili nawet kepsa. Był tylko Subway. Ja klasycznie sobie odpuściłem. Momentami mam wrażenie, że wolałbym zdechnąć z głodu niż jeść w Subwayu. Ale nie każdy był tak rozsądny. W pewnym momencie w kolejce stanął mój kumpel dresiarz. Podobnie jak mi... Podobnie jak ja miał oczywiście podejście: no ej, ale że kanapki noż ja jebę. Naprawdę, lepiej chyba już wpierdzielać suche bułki niż to, co jest w Subwayu. Nieważne, wracając do tematu. Cieszył się, bo nie jadł nic cały dzień. Jedzenie to jedzenie, co nie? Stoi w kolejce. A właśnie. Kolejka miała jakieś sto metrów i była na dwa rzędy. Z każdą minutą kolega był mniej zadowolony, aż w końcu dostał swój pożal się Boże posiłek. Oczywiście grymas na jego twarzy mówił więcej niż tysiąc słów. A to, co mi pozostaje, podbijam, gadam. I jak smakuje? Drogo, kurwa. To był Twardy P L. Do następnego razu.